Widzicie te chmury nad naszą wioską? Nie wyglądają one ciekawie, a wiecie dlaczego? Bo przyjdzie do nas tsunami. Tsunami to nie będzie zwykłe tsunami, to będzie tsunami piosenki SmileSlow. Także my się musimy uchronić. Słuchajcie, to będzie najnowsza piosenka, która dopiero będzie wychodzić i nie wiem, czy to nam będzie grało teraz, czy co? My, my musimy uchronić całą wioskę. Znalazłem takie szkło, trzymaj SmileSlow, z tego będziemy budowali tajną bazę. Na szczęście jesteśmy na trybie kreatywnym i możemy to zrobić w dosyć szybkim tempie. Ja nie wiem, z której strony to przyjdzie, także musimy to zrobić bardzo duże. Z każdej strony to zasłonić, po prostu, żeby ta woda do nas nie wleciała. No i zaprosić wszystkich villagerów, żeby oni przeżyli. Na razie wszyscy pochowali się po domkach, bo się przestraszyli. Mówią o tym we wiadomościach i wszędzie indziej. Także co, my zaczynamy budować, a wy zostawcie łapeczkę w górę. Wszyscy bez wyjątku, bo ja sobie sprawdzę, kto kliknął, a kto nie. A my rozkładamy, rozkładamy czym prędzej. SmileSlow, usuń ten środek, ja rozstawiam szkło. To szkło jest bardzo mocne, ono jest wodoodporne, tylko nie wiem, czy tsunami, tsunami odporne. Nie wiem, nie wiem, wiecie, tsunami e, to oznacza bardzo dużo wody i bardzo duży nacisk. Nacisk wody i nie wiem, czy to szkło wytrzyma, chociaż mówili w sklepie, że jest bardzo, bardzo mocne i odporne. Miejmy nadzieję, że tak będzie, a my robimy dużą tajną bazę. Szybko, szybko, szybko lecimy, działamy, działamy, działamy. A, i jeszcze widzowie, muszę z wami porozmawiać, bo doszły mnie słuchy, że niektórzy oglądają, a nie subskrybują kanału, więc widzowie, ci co nie subskrybują kanału, mam nadzieję, że to się poprawi i normalnie w jak najszybszym tempie dobijemy normalnie tutaj trzysta tysięcy, bo już dużo nie brakuje. Także kliknijcie wszyscy, proszę, jednego subika. No jeżeli bardzo nie chcecie, no to nie klikajcie, ale będzie mi smutno z tego powodu. Także co, my tutaj budujemy dalej, a wy, a wy działajcie z tymi subskrypcjami. Dawajcie, dawajcie, działamy, działamy, działamy. Za chwileczkę pójdziemy po villagerów, ochronimy ich wszystkich, wszystkich totalnie, nie zostawię nikogo, nie zostawię nikogo, to jest moja wioska, ja jej bronię i ona musi przeżyć. Z nią musi być wszystko w porządku, także lecimy, lecimy, lecimy. Widzicie, jak ona będzie wielka z góry, jak to się będzie prezentowało, normalnie elegancko. Lecimy, lecimy, lecimy. Dawaj, SmileSlow, dawaj, dawaj, lecimy. Szkło musi być porozstawiane, dosyć wysokie musimy to zrobić, takie, nie wiem, dwupiętrowe, tak, żeby wszystkich ochronić, żeby każdy miał gdzie spać, także musimy zrobić to dwupiętrowe. Lecimy, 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 nie traćmy czasu, nie traćmy czasu. SmileSlow, w sumie to jesteśmy na trybie kreatywnym, nie? Możesz wziąć różdżkę i zaczarować. Weź postaw szybko ścianę, bo naprawdę jest już bardzo, ale to bardzo ciemno. O, widzicie? Powstały od razu cztery ściany naraz. Dobra, to teraz dach, dawaj dach i tutaj zrobimy też drugie piętro. Zamiast trawy też musimy zrobić normalnie tutaj, słuchajcie, szkło. Zamiast tej trawy wstawimy szkło. O, bardzo ładnie to wygląda. Także SmileSlow, zrób to komendami, to będzie bardzo szybko, a ja Poszukam jakichś rzeczy, także weźmy, wpiszmy tutaj jakieś łóżko. Łóżka możemy dla villagerów zwykłe białe wziąć, dla siebie też wezmę zwykłe białe, nie będę jakiś lepszy czy gorszy. Dajemy łóżko tutaj, łóżko tutaj, tych villagerów będzie koło dwudziestu, przynajmniej tylu wiem, że mieszka u mnie na wiosce, czyli musimy postawić dwadzieścia dwa łóżka, bo jeszcze ja i SmileSlow, co nie? Także SmileSlow, zrób to komendą, zaznacz tutaj elegancko, ładnie, pięknie i zrób to komendą, a ja postawię te łóżka do końca, siup tutaj, siup tutaj, dobra, miejsce, miejsce, elegancko, szkło jest pod spodem, jakieś wejście, weźmy tutaj drzwi jakieś wielkie metalowe, ty SmileSlow tutaj zacznij upiększać w tym domku, żeby jakoś tu wyglądało, nie było brzydko. Dobra, czekajcie, jakie drzwi by mogły sobie poradzić? Te są metalowe, ciężkie, więc te będą ok. Bierzemy je i zróbmy tutaj coś takiego, coś takiego, coś takiego. Te chmury są coraz bardziej. Zaraz zacznie padać normalnie, rozpada się, no i co? Wtedy nadejdzie tsunami, a na to nie możemy pozwolić. Zobaczcie, jedno piętro już prawie jest gotowe. Daj tutaj, o, gąbki, tak jest, tak jest, to jest dobry pomysł, świetny pomysł. Dobra, daj jak najwięcej gąbek dookoła, przecież gąbki wsiąkają wodę, co nie? A woda normalnie, ona nie będzie zwykła, zapomniałem, nie wiem, czy ta gąbka będzie wciągała taką wodę, bo ta woda będzie ze wzorem SmileSlow, normalnie traileru jego, także, także dajmy jak najwięcej gąbek i wszystkiego innego, wszystko musimy wypróbować, byleby działało. Dobra, tutaj jest już ładnie postawiona gąbka. Co byśmy mogli jeszcze dać, żeby zapobiegło? Mogę lawę rozlać. Dobra, wezmę, wezmę różdżkę i normalnie różdżką zaczaruję lawę przed tajną bazą, żeby tutaj woda może się ugasi albo coś takiego. Bądźmy dobrej myśli i oby to zadziałało. Tutaj set lawa, dobra, lawa się pojawiła elegancko, oby zatrzymała, oby zatrzymała to tsunami, bo nie wiem, czy my sobie inaczej poradzimy jakoś. Tutaj damy też jeszcze set lawa. Wejście trzeba zrobić dla villagerów, przecież villagerowie nie, nie przeskakują. Ej, SmileSlow, słuchaj, weź skocz po villagerów, skocz po, skocz po villagerów, a ja zrobię tutaj przejście, żeby oni mogli przejść, bo oni skakać nie umią nad lawą, e, ani parkurów, ani nic, wiecie, villagerowie ogólnie są dziwni, także zrobimy im tu przejście normalnie, żeby mogli przejść, tak jest, dookoła, tutaj, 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 na początku będzie normalnie przejście dla villagerów. Oni tu sobie będą mogli normalnie przechodzić. Ej, w ogóle, co jest grane? Dlaczego pod tym lawa się pojawiła? To ty to zrobiłeś? Ej, SmileSlow, może, może to i dobry pomysł, może ta lawa nie rozwali szkła. Dobra, bądźmy dobrej myśli. Słuchajcie, łóżka już poro- są porozstawiane. Co jeszcze dla villagerów mógłbym wziąć? E, skoczmy do domku, skopiujmy jakieś rzeczy i normalnie je porozstawiajmy. Porozstawiajmy szybko, co może się przydać. E, telewizor, tak, niektórzy villagerowie lubią oglądać telewizji i nie może im tego zabraknąć. Tylko czy ja go mogę skopiować? No, o dobra, mam skopiowane, elegancko. To to już sobie powyrzucam, to już mi się nie przydadzą te itemy. Weźmy sobie jeszcze jakieś książeczki, jakieś półeczki, półeczki się przydadzą. Dobra, zabieramy tutaj szafkę, jakaś marchewka, gazówka, tak, to są takie podstawy. Tutaj weźmiemy lodówkę jeszcze. Aj, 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 nie zro zrobiłem tak, jak nie miałem. Dobra, wezmę tutaj tak lodówkę. No i co, idziemy to porozstawiać i jakąś lampkę, tak, bo pod wodą może być normalnie ciemno, także skopiujmy sobie lampkę. U góry mam komputer, muszę wziąć ten komputer ze sobą albo go skopiuję. Skopiuję go, Tak jest, tutaj jeszcze zamiast różdżki to... Nie, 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 to wezmę zamiast różdżki, poczekajcie, tutaj coś takiego i to jeszcze muszę zamienić, dobra, to to sobie przełożę do ekwipuneczku, teraz sobie to, tu, dobra, mam cały komputer wzięty, no i co, idziemy porozstawiać to wszystko do naszej tajnej bazy. SmileSlow już przyszedł, ma paru villagerów, tak jest, pięciu villagerów przyniósł. Okej, SmileSlow super, ale ich jest dwudziestu, musisz ich dwudziestu tu przynieść. Wbijajcie villagerowie i tu zostańcie, a ja porozkładam tu jakieś rzeczy, przyniosłem, mamy tutaj jakąś e, normalnie do podgrzewania wszystkiego, tu mamy jakieś książeczki, to ja też porozstawiajmy, żeby ładnie wyglądało i żeby villagerowie się nie nudzili, żeby się czasem nie pchali, żeby stąd wyjść. Także ja tu jeszcze lodówkę postawię, jedną, drugą, trochę tych lodówek musimy porozstawiać, bo villagerów też będzie niemało, co nie? Także porozstawiajmy wszędzie lodóweczki, musi być dużo jedzenia. Tutaj komputer, komputer będzie głównie dla mnie, żebym mógł dla was odcinki dodawać pod wodą. No jeżeli tak będzie, no to słuchajcie, będę odcinki dodawał pod wodą. Ja nie mogę odpuścić niczego. Tak, o, widzę, że tutaj też pomyślałeś. Tak jest, no, musimy się gdzie mieć wykąpać, także daj tutaj jeszcze takie coś. Ja mogę tu lampki porozstawiać. Nie wiem, czy te lampki się przydadzą, czy też nie, ale w razie W porozkładam je. Villagerowie już się patrzą. Villagerowie to są nasze łóżka. Wy macie tutaj swoje, rozgośćcie się, ja wam dam tutaj lampki, będziecie sobie mogli wieczorem zapalać. No i co? M, e, idźmy się rozejrzeć, czy tsunami już gdzieś nadciąga. Także SmileSlow, słuchaj, idę, ja idę, weź tu się zajmij, a ja idę się rozejrzeć, dobra? E, no, kiwa, że tak, no to spoko, jeszcze mam szafeczki do rozłożenia, zapomniałbym o nich. Dobra, damy je gdzieś w tym miejscu. Nie, tu mam komputer, dobra, gdzieś w tym miejscu. Tutaj niech są sobie z szafeczki, niech villagerowie sobie powykładają, co tam tylko chcą. W tym miejscu, w tym miejscu jeszcze połóżmy. Tutaj też może być. Nie, tutaj nie może być. Dobra, tutaj postawię, tyle wystarczy, skliruję sobie ekwipunek. No i lecimy, lecimy zobaczyć, czy już tsunami nadciąga. I to sprawdzamy. Rozejrzyjmy się bardzo dobrze i dajcie znać, widzowie, jak wy zobaczycie jakieś tsunami, może przede mną, może ja uniknę. Nie tutaj, z tej strony, od strony morza to idzie. Ja, tsunami, normalnie piosenki SmileSlow. Wiele przygód. Dobra, dobra, musimy szybko do bazy, jak tu szybko płynie, zobaczcie. Wow, jak to wygląda. Normalnie jego twarz tutaj jest, widzicie go? To jest SmileSlow, ja nie mogę w to wpłynąć. Dobra, jeszcze mam tryb kreatywny, ale już ląduję, ląduję, ląduję i wchodzę do tajnej bazy, zamykamy drzwi. Villagerów niestety więcej nie udało się przynieść, ale chociaż pięciu uratujemy. No przynajmniej tylu. A tsunami nadciąga, tsunami nadciąga, my jesteśmy u siebie w bazie i oby to szkło wytrzymało, oby, bądźmy dobrej myśli. SmileSlow, SmileSlow, gdzie jesteś? Halo! Bracie, bracie, bracie! Ej, mój brat gdzieś e, się zapodział. Braciszku, dawaj do tajnej bazy, bo nie ma czasu, nie ma czasu! Nie, zalewa nas, bracie, gdzie? O, jest, uuu, ale się martwiłem o ciebie. Co, gdzie ty wyszedłeś? Ej, byłeś u villagerów i ich uratować, czy o co chodzi? A, kiwa, że tak, dobra, to przykrywa nam bazę, to przykrywa nam bazę, zobaczcie! Szkło wytrzymuje, jak na razie wytrzymuje. Normalnie widzimy, zobaczcie, to jest SmileSlow i, i to tsunami zaatakowało nas. Normalnie teraz zobaczmy, czy możemy otworzyć drzwi, czy woda się wleje? Nie, nie wlewa się. <laughs> Haha, normalnie drzwi działają.
Nasza tajna baza wytrzymała tsunami. No okej, tylko co? My będziemy tutaj musieli żyć przez najbliższe ile? Parę lat. Wow, jeszcze lagi dostałem. Ej, laguje mnie. Nie, zatrzymało mi. Dobra, o, wróciło, wróciło. Normalnie to tsunami jest takie mocno, mocne, że laguje mi Minecrafta. Ty, SmileSlow, słuchaj, em, potrzebujemy jeszcze łódek, nie łódek i wszystkiego innego. Widzicie? Te, te, te gąbki pomogły nam. Normalnie one... O, w ogóle survival dostałem. E, chciałem podlecieć, ale nie dam rady, bo mam tryb survivalowym. No i słuchajcie, o, łódki dębowe. Dobra, dobra, to się nam przyda. Słuchaj, za chwilę spróbujemy stąd wypłynąć i zobaczymy, czy nam się to uda. Ogólnie tsunami bardzo mocne, bardzo mocne, ale nasza baza okazała się być mocniejsza. Jeszcze nic nie pęka, całe szkło jest normalnie dobre, czyli w sklepie nie kłamali. W sklepie powiedzieli, że wytrzyma, no i wytrzymuje. Albo ta lawa nam pomaga, no nie wiem. Jest tutaj wiele e, takich tych, e, które nam mogłyby pomóc. Słuchajcie, teraz spróbujemy stąd wypłynąć. Słuchaj, SmileSlow, e, masz może jakąś miksturę pod oddychania pod wodą, albo nie. Dobra, wiesz co? Wychodzimy, wychodzimy, dawaj, wpływamy do wody najwyżej. Damy radę, to damy radę, nie damy rady, to nie damy rady. E, villagerowie, zaraz po, po pomoc nadejdzie. Zawołam tu jakąś pomoc. Wypływamy stąd, szybko, szybko, szybko. Zobaczcie, nasza cała wioska jest pod wodą. Jak to wygląda? Domek, nie domek, jak to wszystko wygląda? A my wypływamy, wypływamy i jesteśmy, jesteśmy na samej górze. Nasza cała wioska jest zatopiona. Zobaczcie, jak to wygląda pod spodem. Dobra, mam łódkę, więc wyciągam ją na wierzch. Tutaj wsiadam. SmileSlow, wsiadaj do mnie, będziemy płynąć. Albo, albo masz swoją. No to po, popłyniemy, zobaczymy, dokąd doleciała ta fala. Nasza cała wioska jest pod wodą. Jak to wszystko wygląda? Co to było za tsunami? Na szczęście nasza tajna baza wytrzymała. Uratowaliśmy jakby nie było pięciu villagerów. No i słuchajcie, najważniejsze, że uratowaliśmy siebie, co nie? My jesteśmy cali, zdrowi, ale na, niestety nasza wioska jest zalana. Teraz nie wiem, czy ją osuszać, czy może wrócić do tej starej. Tamta stara wioska nie jest zalana. Zobaczymy. Wow, SmileSlow wypadł! Ej, już płynę, już płynę, już płynę! Wsiadaj do mnie, wsiadaj do mnie! O nie, już, e, dobra, na łódkę wsiadł, okej, jest wszystko w porządku. Dobra, słuchaj, SmileSlow, wsiadaj do mnie, odpływamy stąd jak najdalej, płyniemy później. Oj, e, jeszcze wpadł do wody. Ej, ej, halo, halo, wpływamy po niego, gdzie jesteś? O, dobra, je, jednak wyszedł. No, no teraz wsiąść na łódkę nie mogę, coś mi się zablokowało. Czekajcie, cyk, o, dobra, siedzę, dawaj do mnie, dawaj do mnie, wychodź z tej swojej łódki i dawaj do mnie. Dobra, siedzimy dwoje sobie na łódeczce, no i odpływamy, odpływamy, zobaczymy, dokąd dopłyniemy, a wy, widzowie, możecie odpłynąć na mój drugi kanał, jak i na mojego Instagrama. Serdecznie was zapraszam, tam za niedługo zaczną się pojawiać jakieś Instastory z prawdziwego życia. Jeżeli chcecie zobaczyć mnie w prawdziwym życiu, to wbijajcie na Instagramka, a ten odcinek już się kończy, także co, my płyniemy tam gdzieś w świat, a wy się trzymajcie, do jutra, na razie, cześć, pamiętajcie, że odcinki są codziennie, także na razie, cześć!